Siemaneczko, witajcie Detroit Become Human, nie? Ostatnio miałem taki problem z mikrofonem, że trzeszczał. I zobaczyłem któryś, y, chyba trzeci odcinek, yy, że trzeszczy po prostu. I się zapytałem, no po prostu Google'a, tej, y, tej A I. I powiedział, że to jest yy, zrobione przy, yy, jakieś pliki mają niezgodne z innymi plikami z aplikacją I C U E. I C U E to jest od ramów, nie? Na przykład teraz musiałem wyłączyć tę aplikację I C U E, żeby dziewa-, yy, żeby nie trzeszczał mikrofon. Teraz zobaczymy, czy to działa,
Wierzę, że wszystko u ciebie okej. Wiem, że czasem sprawy mogą się nie układać, ale pamiętaj, że masz mnie.
czy nie. Hmm. No ja wiem, że ciebie mam. Dobra. No i wyłączyłem y, aplikację I C U E. Teraz ramę mam zgaszone, to wszystko. I mikrofon nie powinien trzeszczyć. Taki dziwny błąd jest, jak y, Detroit Become Human y, się włącza, nie? To nie tylko u mnie taki problem jest, nie? No to lecimy dalej. Nagrywamy. Nowa historia. Kontynuujemy. Więc zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, aby takich odcinków było więcej, nie? Z takich giereczek pięknych. Nie pięknych, tylko po prostu życiowych, nie? Jak to, to jest takie mm, miodzio, nie? Dobra, zaczynamy. I też y, mikrofon y, zgłośniłem, to wszystko, nie? piąty listopad.
Cholera, myślałem, że androidów tu nie wpuszczają. No, co jest? Chcesz mi postawić? Tak czułem.
Jest to on.
Co się kurwa lampisz?
Nic co mogę z nim zrobić?
Poruczniku Anderson, jestem Connor, android przysłany przez Cyberlife. Byłem na komisariacie, ale nikt nie wiedział, gdzie pan jest. Powiedziano mi, że mógł pan wyjść się napić. Znalazłem pana już w piątym barze.
Czego chcesz?
Przydzielono dziś panu nową sprawę. Morderstwo. Z udziałem androida Cyberlife. Wedle procedur w takich przypadkach firma przydziela do pomocy śledczym wyspecjalizowany model.
Nie potrzebuję żadnej pomocy. A już na pewno nie od plastikowego pajaca. Bądź dobrym robocikiem i wypierdalaj stąd.
Poruczniku, powinien pan przestać pić i pójść ze mną. To ułatwi sprawę nam obu.
Hmm.
Rozumiem, że niektórzy ludzie czują się niekomfortowo w obecności androidów, ale jestem tu.
Ja się czuję bardzo komfortowo. Idź w cholerę, zanim ci przywalę tak, że cię fabryka nie pozna.
Wie pan co? Kupię panu jednego na drogę. Co pan na to? Barman? Jeszcze raz to samo.
Widzisz, Jim, technologia. Nalej więcej. Och. Mówiłeś o morderstwie? Siedź tutaj. Ogarnę to.
Jak pan sobie życzy.
No ja kurwa myślę.
Josh Douglas, kanał szesnasty. Potwierdza pan, że to było zabójstwo?
Niczego nie potwierdzam.
No na razie nie będziemy wychodzić, nie? Dobra, wychodzimy.
Powiedzieli coś?
Policja Detroit. Gówno się od nich dowiesz.
Androidy nie mogą przejść dalej.
Jest ze mną! Powiedz mi, czy ty kurwa jesteś głuchy?
Pana rozkaz był sprzeczny z moimi instrukcjami.
Jesteś cicho, niczego nie dotykasz i mi się nie plączesz, jasne?
Tak.
Cześć, Hank! Już myślałem, że się nie pojawisz.
Taki miałem plan, tylko ten mi go popsuł.
No, sprawiłeś sobie androida, tak?
Bardzo śmieszne. Powiedz mi, co zaszło.
O ósmej zadzwonił do nas właściciel. Lokator parę miesięcy zalegał z czynszem, więc poszedł sprawdzić, co jest grane. No i znalazł zwłoki. O Chryste, panie, jaki stink. Było gorzej, dopóki nie przewietrzyliśmy. Ofiara nazywa się Carlos Ortiz. W papierach ma kradzież i napad z bronią w ręku. Sąsiedzi mówią, że był bardzo cichy. Siedział w mieszkaniu, rzadko kiedy go widywali.
O, do takiego czegoś. Bez sensu ściągać ludzi w środku nocy. Było zaczekać do rana.
Myślę, że kisił się tu dobre trzy tygodnie. Koroner powie nam więcej, jak dotrze. A tutaj leży nóż kuchenny. Pewnie narzędzie zbrodni.
Są ślady włamania?
Nie.
Właściciel mówił, że drzwi wejściowe i okna były zabite od środka deskami. Zabójca nawiał tyłem.
Co wiemy o jego androidzie?
Niewiele. Sąsiedzi mówią, że miał jednego, ale nie zastaliśmy go tutaj. A, muszę się trochę przewietrzyć. Rozgość się tu. Będę na zewnątrz, jakby coś.
Litery są idealne. Zbyt staranne, człowiek tak nie pisze. Chris, czy to napisano krwią Denata?
Tak mi się wydaje. Pobieramy próbki do analizy.
Hmm, Bordo. Nasz Carlos lubił sobie przyćpać. Chris, zrób analizę toksykologiczną.
Oczywiście, poruczniku.
Drzwi zamknięte od wewnątrz. Sprawca musiał wyjść tędy.
Nie ma żadnych odcisków buta poza dziesiątkami oficera Collinsa.
Minęło kilka tygodni. Mogły się zatrzeć.
Nie. Na takim podłożu z pewnością by zostały. Dawno nikogo tutaj nie było.
Mike, skończyłeś pobierać próbki?
Ta, finito.
Został dźgnięty dwadzieścia osiem razy.
Ano. Zabójca chyba za nim nie przepadał.
Poruczniku, chyba już wiem, co tu zaszło.
Ach, tak. No, to słucham.
Zaczęło się w salonie.
Przyjrzyj się dokładniej Bajzlowi w kuchni. Jak dla mnie, tam się zaczęło. Ślady świadczą o szarpaninie. Pytanie brzmi, co tu tak naprawdę zaszło?
Ofiara zaatakowała androida gołymi rękami.
Nie mogło tak być. Dowody mówią co innego.
Nożem.
Twoja wersja się nie klei. Może lepiej trzymaj się faktów.
Kijem.
Zgadza się ze śladami. Mów.
Ofiara dźgnęła androida.
Dobra. Może starczy już tego pierdolenia. Morderca hasa na wolności, a ja tu sterczę i słucham androida. Koniec tego.
Misja nieudana. No. Było inno. Mm. Było inne, kurde, przesłanie. Bardzo dużo rzeczy zrobiliśmy. Dobra, no to widzimy się w następnym odcinku, nie? Bo tutaj przeszliśmy to wszystko. Po prostu tak wyszło, nie? Co mam więcej do powiedzenia. Mogliśmy to inaczej zrobić, nie? Jeszcze kliknąć i byśmy poszli dalej, a my od dołu i się, się zakończyło, nie? Że za głupiego wzięli. Bo to cały czas źle, źle, źle. A to było inne zakończenie, nie? Więc... Nora.